Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę powiedzieć Ci o tym, jak ważne jest przewidywanie tego, co może się za- zadziać na drodze do realizacji Twojego celu, co może pójść nie tak. I chcę pokazać to na swoim przykładzie. I oczywiście planując cel i zastanawiając się, co może pójść nie tak, możesz przewidzieć tylko pewne rzeczy. Nie jesteś w stanie przewidzieć wszystkiego, ale właśnie to, że część z tych rzeczy przewidzisz, pozwoli ci to lepiej reagować na to, co może się zadziać niespodziewanego, bo część rzeczy już masz pod kontrolą, masz opanowane, więc lepiej też jesteś przygotowany na to, co może jeszcze dojść do tego pakietu niespodziewanych rzeczy. Prowadzę aktualnie na Grupę Rozwoju Świadomości live. Serdecznie Cię zapraszam do tej grupy. Jest tam wiele interesujących, inspirujących live'ów codziennie o, o dwudziestej. Ja i inni prowadzący dzielimy się swoją wiedzą. Ale właśnie, podczas pierwszego live'a, przygotowując się do pierwszego live'a, przygotowałam sobie to, co chcę powiedzieć, jakie tematy chcę poruszyć, czym chcę się podzielić. Również przygotowałam, przygotowałam e, sprzęt i tutaj zainstalowałam właściwą przeglądarkę, bo okazało się, że na tej, co na tej, na której do tej pory pracowałam, to nie zadziała, więc myślałam, że przewidziałam wszystko z punktu takiego widzenia technicznego. I oczywiście z takim dreszczykiem niepokoju przystąpiłam do realizacji live'a. Okazało się, że zatrzymuje się obraz, że mnie nie słychać. No i mogło tutaj pojawić się bardzo duże zdenerwowanie, ale że wcześniej miałam zaplanowane to, co chcę powiedzieć, to jak ma wyglądać. Właściwie z punktu widzenia technicznego wszystko było zaplanowane, to zachowałam właśnie to opanowanie. Pozwoliło mi to przemyśleć, co ja powinnam zrobić. Bo jeżeli wcześniej w ogóle bym nie przetestowała tego, czy, czy mam właściwą przeglądarkę, czy nie, no to kompletnie bym nie mogła o właściwej porze włączyć tego live'a. Gdybym nie przygotowała sobie, co chcę powiedzieć, nie miała gdzieś w jakiś sposób tego zapisane, to też stres, zdenerwowanie mógł mi totalnie wszystko rozbić. Więc mając wcześniej przygotowane, zaplanowane to, co chcę robić i to, co chcę powiedzieć, pozwoliło mi to zareagować na tę niespodziewaną sytuację. Wyłączyłam, włączyłam jeszcze raz i wszystko zaczęło już działać. Ale właśnie, czy to też nie jest tak w życiu, że przygotowując się, planując, I zastanawiając się, co może pójść nie tak, ty uczysz się też tego spokoju, opanowania, że większość rzeczy masz pod kontrolą. Akceptujesz to, że mu-, może coś pójść nie tak, ale większość rzeczy właśnie już masz opanowanych, zaplanowanych. Bo można oczywiście podejść do wszystkiego na zasadzie jakoś to be-, jakoś to będzie. No ale właśnie tu znowu mamy do czynienia z tym, czy to będzie jakieś dobre, czy byle jakie. Tutaj warto nad tym się zastanowić i zawsze dobrze jest poświęcić ten czas na zastanowienie się, co może pójść nie tak. Da ci to takie poczucie kontroli, spokoju i nawet jeżeli pójdzie coś nie tak, to świadomość tego, że inne rzeczy masz zaplanowane, że trzymasz je, pozwoli ci ogarnąć tę niespodziewaną sytuację. I możesz teraz stwierdzić, że to przecież było nic wielkiego. Tak, ale w sytuacji, kiedy czekają osoby na to, co ty powiesz, co będzie, czym będziesz się z nimi dzielić, a tu nie słychać cię, przerywa obraz, to tak naprawdę z kim i czym masz się dzielić? Więc pojawia się to zestresowanie, czyli to, co było jakby głównym elementem twojego celu, czyli przekazanie, podzielenie się tą wiedzą, znika. Więc warto mieć jak najwięcej rzeczy przewidzianych. Zastanowić się, co może pójść nie tak, przygotować się do tego wcześniej. I w sytuacji, która będzie rzeczywiście trudna, zaskakująca, poradzisz sobie. Tutaj oczywiście warto też, dochodzi kolejny element, czyli pracowanie ze swoją pewnością siebie, bo można by kompletnie się zestresować i już nie móc nic powiedzieć, bo można by stwierdzić, że taki kiepski początek i nieprzygotowanie teoretycznie mógłby spowodować to, że już dalsza część polegnie. Ale właśnie nie. Pracuj nad swoją pewnością siebie, przygotowuj się do realizacji swoich celów, planuj zarówno to, co będzie się dziać na tej drodze do osiągnięcia celu, te kolejne kroki, ale też zastanawiaj się, co może pójść nie tak, bo to też będzie dodawać ci właśnie tej pewności siebie, spokoju. Myślę, że warto. Warto też do tego tak podchodzić. Ze spokojem i z takim poczuciem, że większość rzeczy masz pod kontrolą, więc na pewno poradzisz sobie z tym, co jeszcze cię zaskoczy. A tak niestety się dzieje. Więc trzymam za ciebie kciuki. Cześć!